Barbarzyńca.
Bardzo ją lubię. Zjem, bo mogę, zjem, bo mogę, zjem, bo mogę. Stoi obok mnie na prawo. Purpose!
Jest to na twoje, na lewo twoje.
Tak cię zabiję.
Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Crysis, cześć. <laughs> Chciałem powiedzieć, że jest ze mną Pupos, cześć.
Ja cię normalnie ubiję na tej arenie.
Okej.
Czekaj, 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 ja lecę od razu na złamanie karku po moją skrzyneczkę.
3.
Kurna! Zacięło mi się!
Wow!
Fucking shit! No cholerny świat, ale mi się pozacinało wszystko.
Dobra. Ale mnie też trochę się przycięło, ale mam coś fajnego, znaczy się zbroję i miecz.
No dobra, czekaj, bo ja jeszcze do tobą nie idę, także poczekaj sekundę. Wiesz co? Dobra, gdzie ty jesteś?
Tu. Tu.
Nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię.
Skaczę w miejscu. Skaczę.
Nie widzę cię!
Jestem na spawnie. O, dobra.
Dobra, widzę cię. Go, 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 go. I się... No dobra, nieważne. O, ty masz czymś, czym go prać? Ale masz fajnie.
Pewnie.
Bo ja nie mam nic. To pierz go, pierz go, pierz go tam ładnie. Spierz go ładnie, a ja sobie wezmę jego itemy. No zabrałeś wszystkie itemy, a ja nie mam czym bić.
I bardzo dobrze, on też nie miał czym pić.
No dobra, to masz, chamie i prostaku.
Wow! Ja ci chciałem dać teraz zbroję skórzaną.
Skórzaną to sobie wiesz gdzie.
O, dobra, mam... O, dobra, to ty już dostałeś tego, więc ci nie daję, ale masz tu zbroję skórzaną, świecącą.
Świeci się jak psu jajca na wiosnę. Czekaj, czekaj, bo to jest skrzynia.
Aj, weź.
Uuu, nice! Nice! Very nice. I like it, I like it.
Dobra, jakieś... O, jest jedzenie. O, są buty.
Wiesz co? Ja cię sobie zaznaczę, panie kryzysie. 47 kratek obok nas i ja bym tam poszedł się, przeszedł się.
Dojedz do końca. Ej, pani, dobra, już jestem.
No, już dojadłem. Co?
Wiesiało mi się.
Zwiesiało ci się. O, chodź tu. Chodź tu, Pysiu. Chodź do tatusia. No chodź. Chodź do tatusia Purposa. No chodź, moje ty kolchonie moje.
Uważaj!
Co? Gdzie? Ja, co się stało się?
Nic.
Zrzuciłeś mnie, to ty mnie walnąłeś.
Tak, w plecy.
To fajnie, bo ja generalnie nie mam jak stąd teraz wyjść.
A jak to nie może wyjść?
No normalnie, z tego stąd nie ma wyjścia.
What?
No chyba, że ja o czymś nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
No do podziemni mnie jakoś zepchnąłeś, nie mam pojęcia jak.
Jakich podziemi?
No tu jestem, czekaj, masz fart, że... A nie, nie masz farta, bo akurat... Wow, coś mnie pierze!
Zrzuciłem go.
No to fajnie, że mi go zrzuciłeś.
Zginąłeś?
<laughs> Nie.
Przeżyłeś.
Przeżyłem, ale nie było letko, nie będę ukrywał. Czekaj, bo ja nie wiem, jak się stąd teraz wydostać! A ja bym sobie zrobił w ogóle coś. Czekaj, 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 bo ja tu mam...
Czekaj, mam lianę.
O, to daj lianę.
Rzuciłem ci lianę. Rzuciłem ci lianę.
Dobra, spoko. Czekaj, wiesz co, ja... Dobra, jedna liana jest, ale poczekaj sekundę, bo ja wyjdę stąd potężniejszy. Wyjdę stąd, wiesz, jak kozak. Nie wyjdę taka cipka. Przepraszam. <laughs> Czekaj, co ja tu mam jeszcze? Czego mi brakuje? Przecież wszystko mam.
Dobra, 100 coś metrów od nas jest jakiś człowieczek, więc... Wow, jakie fajne buty wspinaczkowe.
Dobra, to patrz teraz na mnie.
Mam sikierkę z nokna... O, to będzie fajne. Chodź tu, masz to.
Co mam? Gdzie ty jesteś?
To.
Tu jesteś. O, spoko. Pięknie. Teraz tak, to zakładam se tu, a to se wkładam tu.
Masz to.
Czekaj, czekaj. Ty mnie pilnuj, pilnuj mnie teraz, pilnuj mnie.
Okej. Tu są buty dla...
Bo ja tu czaruję. Jest! Sharpness 1.
I tu są buty dla ciebie.
A buty ja mam pełne.
Aha.
Czekaj, ja to w zasadzie się pozbędę syfidelisu.
No, chociaż nie, po co mi siekierka? Chociaż w sumie to może się przydać.
A wiesz co? To ci się przyda.
Co?
No to co ci rzuciłem.
O, to mi się przyda.
Pełne buty.
A ja ci mogę pokazać, jakie ja mam fajne buty of badassą. Zobacz.
O w co? A o w bat...
Kurwysyństwa.
Jak ty mówisz?
<laughs>
Buty wspinaczkowe. Wyrzuciłem je, tak?
Znaczy nie, ja ci je dałem przed chwilą. Dobra.
Ale przecież ja mam pełne.
Ale rzuciłem, żebyś zobaczył je tylko.
No to ja je wyrzuciłem, mówię.
No dobra.
O, czekaj, bo tu jest gościu obok nas.
Widzę, tam na moście.
No to go spieszmy, no co się będziemy patyczkować z nim.
Dzień dobry.
Siema!
Jabłko wpiernicza.
No trudno się mówi, że jabłko wpiernicza. Ja go mam na strefie w tym momencie, więc jego jabłko to są...
Aha, i też ja.
O, diaksy, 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 diaksy.
Tak masz, jest jeden diaks, proszę.
Czekaj, czekaj, jeden tylko. Szkoda.
Jeden tylko. Ale za to 8 ma jabłek mu. Chcesz jabłka?
Ja mam... Ile? Ja mam dwa jabłka i mi na razie wystarczy.
Dobra. To co? Kolejna Rayman Play Games. Ja go widziałem. O, to jest ten taki człowiek, który mi serduszkami miesiączkował przed oczami, zanim wszedłem do gry.
<laughs> Dobra, no to chodź za kolejnym przeciwnikiem. No przecież my już jesteśmy tak uzbrojeni, że nawet nie ma co szukać.
Ja bym jedynie co zrobił, to poszedł na spawn i zobaczył, czy czasem Blizzard się tam nie pojawi.
No to możemy... O, jak miło, nie miałem spodenków. <laughs> A ty masz jakie spodenki?
Ja mam te, no, kolcze.
No to dobrze, bo ja też.
I mam złote przy sobie, jakbyś chciał takie świecące.
Teraz mi mówisz, teraz to już coś znalazłem.
Przed chwilą dostałem. Mam 3 patyki.
Dziękuję, dziękuję. W nos se wsadź te patyki. Gracz Rayman Play Games znalazł ten, więc wiesz.
No dobra, to co? Lecimy do niego.
No i lecimy, no. Co prawda...
On jest na spawn. No tak jak mówiłem, chodźmy na spawn, tam będzie tego. I on tam właśnie coś był, coś wybuchło chyba? O, widzę pana.
Znaczy, no bo gość jest tym, nie?
Widzę tego pana.
Gość jest VIP-em, więc radziłbym uważać. Bo jak dorwał Blitzstara, to wiesz, to może być problem. No, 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 no nie, no nie, no właśnie, tego się obawiałem.
Dobra, cofnij się.
No, jak mam się...
Cześć.
A, ktoś do mnie pisze na Skype'ie, nie piszcie do mnie na Skype'ie teraz.
Chodź tu przy pana.
Zapomniałem wyłączyć. Zabiłeś go?
Nie! Chodź tu do mnie.
A, ty jeszcze... Aha, ty go jeszcze bijesz. No dobra, no to ja pójdę i go zabiję po prostu, no co się będziemy patyczkować.
Zostało mi 2 punkty życia, jak przed nim uciekałem.
Aż cholera, to jest dobry ten skillek w Blicie. Ale ja sobie z nim poradzę. Dobra, dobra, jesteś mój! Wyszedł z gry.
A może się teleportował gdzieś?
Nie.
Nie, wyszedł z gry. Ciota.
Ale ciota, to już po prostu co trzeba być totalną ciotą. Rayman, Raymond, czy jak tam się nazywałeś? Rayman Play Games, sorry, jesteś dla mnie nikim.
Ale może po prostu go wywaliło?
Ta jasne, z jednym życia go wywaliło, błagam. No dobra, idziemy na kolejnego. No bo to aż... Ale... No, nie wiem, dobra, już nie będę przeżywał, ale takie to jest bardzo nieładne zachowanie. Jak się przegrywa, to trzeba z klasą to zrobić do końca.
I po prostu przegrać.
Dokładnie.
Czy co, to mi jest niepotrzebne? To będzie mi potrzebne. O Jezu, ale ta pajęczyna to na to zostaje. Dobrze, że ja ją zacząłem niszczyć mieczem.
Ja też. No bo inaczej to nie ujedziesz.
Na jednym chapcu, na dwóch chapcach, na jednym serduszku przeżyłem.
Na jednym chapcu.
Na jednym chapcu. Co, jest tu coś ciekawego? Nie ma.
Nie ma nic, bo wszystko zabrałem. <laughs>
Dobra, no to co, idziemy. Nie będziemy się tego...
No idziemy. O, tam jest kolejna jakaś skrzynka, to ja sobie do niej podejdę, ale niewygodne to krzesło mam dzisiaj.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
No, no jak?
Zgubiłem cię.
No w wodzie.
O, widzę pana.
A teraz pod wodą.
Widzę.
O, i mam fajne... Uuu, mam fajne!
Co masz fajne?
Zbrojkę kolczą Protection 1.
No to ja mam blokades, to chyba też jest zbrojka Protection 1. I on miał na samym początku, od samego początku miał. Dobra.
No co, i co, fajny jesteś, myślisz?
Oczywiście. Panie, ja ze swoją zbroją, ze swoim mieczem od samego początku sobie tu zajumiam i zabijam ludzi. Zresztą mam 2 kile.
I tak nie jesteś fajny.
Mam 2 kile, jestem z siebie dumny. No.
A ja mam ile? 3.
No chodź tu, skrzyneczko. O! Mam dla ciebie mieczyk.
Tak? No to fajnie, bo mam kamienny.
A ja mam dla ciebie drewniany. A, ha, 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 żartowałem. Wow, co mnie...
Ja!
Weź, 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 chłopie, bo ci nie dam tego mieczyka.
Ale tym, no, kompasem ci uderzył. O, dziękuję.
No to co? Daj mi trochę jabłek, bo mówiłeś, że masz 8.
Mam 6. Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Cześć. Proszę.
Dobra, dziękuję.
Jedno przed walką, jedno podczas walki wtrumiłem. O, to jest drabina. To może jakieś drabina... No dobra.
Chodź! Bez sensu marnowanie czasu.
Kurczaczka sobie zjem.
No nie, no nie zjadłem tego jabłka do końca w końcu. Wow, ty gość
Może spadł. Albo coś. Albo go...
wyszedł też.
Albo wyszedł, no. No ale tutaj już mogło go wywalić.
Co za naród, co za ludzie.
Będę się śmiał, jak Purposa też wywali w trakcie tej gry. W trakcie tego nagrania. To naprawdę będziecie zniknąć.
No ale wtedy się chyba wyświetla, że ktoś... Czy nie, właśnie się nie wyświetla wtedy.
Nie wyświetla. Ty nagle zniknąłeś i puf, i nie ma twojego z przedmiotów, nic twojego nie ma.
No właśnie to jest najgorsze, że nie ma przedmiotów, nie?
Tu jest most.
No dobra, to idę przez most jak cywilizowany człowiek.
Ta, ty, cywilizowany, ta, ty, człowiek.
Ta, jasne. Krew od razu. No daleko, daleko nam do niego.
Dobra, no ale już 120 metrów przeszliśmy, o już 180, on idzie do nas. Chodź tu, wita stworz, no.
Idzie do nas? No nie, no chyba my idziemy do niego tylko.
Albo on stoi w miejscu. No to zobacz, jak szybko do nas przybliża się.
Ty, co tutaj się... Zbugowała woda się.
On będzie tutaj. Jesteś za mną?
A gdzie ty jesteś? No właśnie, ja nie jestem za tobą. Myślałem, że ty jesteś za mną.
Ja jestem tam, gdzie są te pajęczyny, pełno pajęczyn.
O Jezu, no to ty jesteś na spawnie, to już jestem za spawnem daleko.
Jezu, to jak ty tak przeszedłeś? Ja...
Ja już jestem... On jest 157 ode mnie. O, widzę cię.
No to...
No co? Gdzie ty? Przed chwilą cię widziałem.
No tu jestem.
Aha. Pojawiasz się i znikasz. Oj, trzeba do niego płynąć. No trudno się mówi. A ja mam perełkę, a ty masz perełkę?
Nie. Nie mam.
Tak tam sobie podleciał do niego, ale...
Jakbym miał perełkę, to bym ci ją wtedy dał, żebyś wyszedł z tej dziury. Bo ja kiedyś jak wpadłem w tamtą dziurę, to właśnie za pomocą berły wyszedłem.
No tak.
A jak nie, to szukałbym ci jakiejś dyni, czy czegoś innego, czym mógłbyś po prostu...
Ale ja miałem melonki i wszystko po kolei, ale tam jest, na ziemi jest ten, no jak on ma?
Redstone.
Redstone i się nie da położyć na redstone'ie.
A.
Chamstwo i drobnomieszczaństwo!
To ładna Ojej, ty wiesz co, no nie wiem, czy to będzie tak dobrze tak płynąć do niego w tym momencie.
Ale ja mam tą perełkę, więc w razie W...
Aha. Bo 40 sekund do blitz tego, no, wiesz.
No to go trzeba tam, wiesz, ładnie, bo...
Deathmatchu.
Dobra, ja wskakuję tam perełką na ten statek, bo on jest na statku. Okej?
Mhm.
No gdzie on jest?
32 metry ode mnie.
Aha, on jest pod tym. Dobra.
Pod pokładem.
Jak tam się wchodzi? Jak się wchodzi pod ten pokład?
Pod burtą.
Jak się pod niego wchodzi?
Oj.
7 sekund. Aha, tak się pod niego wchodzi. Wszedł deathmatchem! Tak jest! I czekaj. Jezu, zdążę, zdążę, zdążę.
Co, diamentowy, tak?
Tak! Diamentowy mieczyk. Aha! Zostaliśmy sami!
Tak!
No dobra, to nie, to czekaj, poczekaj. Dobra, mam sharpness 1, dobra. To go. Oż ty! Ło, ale mam lagi!
Ta!
Fucking!
Lagi!
Jezu, jaki spadek FPS-ów! Masakra! Totalny, totalny, absolutny spadek FPS-ów miałem.
A. No to gratuluję.
Uff, no nic.
Ale ładnie cię zbiłem. Zwłaszcza, że ty masz ode mnie o 6 punktów życia więcej, to cię ładnie zbiłem.
No, bardzo ładnie. Dzięki serdeczne za oglądanie.
Ty wygrałbym, gdybyś nie miał jakiejś oszukańczej klasy.
Co? Tak, jest.
Oszust.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
I trzymajcie się.
Cześć! <laughs>
Wygrałbym.
To jasne.